Hejka, hejka! Dzisiaj właśnie ruszamy do Antwerpii. Pogoda jest już o wiele bardziej życzliwa, 10 stopni. Nie wiem, gdzie moje dziewczyny poszły. 10 stopni jest na termometrze. Rozpięta kurtka, już wszyscy bez czapek, w sensie my bez czapek, bo Holendrzy to zawsze bez czapek. Wczoraj mieliśmy super dzień ze znajomymi, cały dzień spędziliśmy z nimi. Dzieciaki się bawiły, byliśmy jeszcze wieczorem w greckiej restauracji, chłopaki pracowali. Także bardzo, bardzo długi dzień. Dzięki za pozytywny odbiór w ogóle vloga z Amsterdamu z siostrą. Z siostrą dużo nie nagrałyśmy, bo jakoś tak wiecie, zawsze my się widzimy tylko na te 2-3 noce, to nie ma czasu. Powiem wam, nie ma czasu, nie ma ochoty w tym czasie vlogować. Kurczę, kurtka mi zupełnie nie pasuje do swetra, ale nie mam innej. Mam tylko tyle, co mam. Trudno, pojadę jak taka niemodna baba. Ale znowu nie ma jakoś za bardzo czasu sprzątać i ogarniać tego wszystkiego, bo przychodzimy, padamy, po prostu wolimy spędzić czas z bliskimi niż na sprzątaniu. Już widzę moją mamę, jak tu wchodzi. Jezu, jaki bałagan! I teściowa też. Trzeba to posprzątać. Tylko nikt nie ma czasu tego zrobić. Dobra, wpiszę tutaj lokalizację na Belgię, na Antwerpię, na Grote Markt. Co? 12 godzin na piechotę. 57 minut. O. To jest nasza mapa z Bredy do Antwerpii na Wielki Market. Wyszły przede mną, ich nie ma? Nie mam pojęcia. Darek idzie? Nie wiem, gdzie one są. A tam są, z babcią <laughs> poszły na spacer. Ja mówię, gdzie one są? Dobra, także włączam. Wczoraj byliśmy jeszcze w outlecie właśnie z koleżanką i z dzieciakami. Fajnie się dzieciaki bawiły. Fajny był outlet o tyle, że tam było miejsce do zabawy dla dzieci. My sobie w międzyczasie chodziłyśmy po sklepach i tak jakoś, wiecie, nie było takiego ciągania się z dziećmi, że chodź, chodź, nie chcę iść, to tamto. Dzieciaki fajnie sobie skakały, bawiły się. O, leci moja. Leci już łobuzka. <laughs> Dobra, kończę. I jesteśmy w Antwerpii. Powiem wam, że polecam parking, jak napiszecie Grote Markt, to będzie właśnie ten parking przy samym, samym wielkim rynku, na który właśnie wchodzimy. Boże, kocham stare miasta. Kocham stare miasta, kocham takie budynki. Uwielbiam. To są moje klimaty.
Lecimy zwiedzać, nie wiem czy wiecie, ale kiedyś tutaj pracowałem w dwugwiazdkowej restauracji przez prawie rok i teraz ma 3 gwiazdki Michelin. Jesteśmy. Jest przepięknie. Ale i dlaczego takich kościołów teraz nie budują? O, coś pięknego.
Ci się podoba?
Mi się bardzo podoba, kocham wszystko co stare, po prostu jestem pod wrażeniem.
Dlatego kochasz mnie, bo jestem starym dziadem. <laughs> Podoba mi się tak.
Robi wrażenie, co?
Co tam, aniołku nasz?
Przepięknie. Aniołek się nudzi.
Aniołku?
Nic nie ma ciekawego. Zawsze chodzą sobie jakieś paniowie.
Wracamy, naoglądaliśmy się aniołków, teraz idziemy na gorącą czekoladę. Co ty na to?
Ja jeszcze oglądam starocie.
Może aniołk nie wyjmiemy cię?
Nie wyjmiecie mnie stąd przez pół godziny jeszcze.
Jeszcze pół godziny?
Ja wiem, że ty już przeszedłeś i ty już masz dosyć, ale ja muszę...
Ja już pooglądałem. O wow. Jesteśmy na pięknej ulicy z butikami. Naprawdę fajnie tu wygląda. Podobają mi się te budynki też tutaj u góry, jak są ładnie ogarnięte. Mieliśmy się wybrać do Friet Atelier, ale niestety jest remont.
Zobacz, Darek, masakra.
A tak chcieliśmy.
Chcieliśmy to, bo to z truflami, nie z frytkami.
Może znajdziemy jakiś inny.
Szukam właśnie jakiegoś innego. Zobaczcie, oglądamy właśnie tutaj galerię z zewnątrz wprawdzie, ale na każdym obrazie jest czacha. Szukamy miejsca, żeby usiąść gdzieś, a wszystko jest pozamykane. Nie wiem, czy wtorki w Antwerpii są pozamykane. Jest wszędzie, nie mam pojęcia, ale nie ma tu ani jednej otwartej knajpy.
Ale piękne podane lasagna. Tu jest tortellini, tam dziewczyny mają wegetariańską.
Proszę bardzo.
To z jajkiem?
A Lala ma oczywiście makaron.
Swój ulubiony, najlepszy.
Sklep z koronkami. O wow. Ale fajnie. Patrz, torebka cała. Jaka ładna.
Tak się robi, zobacz. To są brugijskie koronki. Brugia słynie z koronek.
Mówiłam o tych koronkach. Piękne, nie?
Widzisz?
To jest ręcznie robione.
Dałabyś radę, tak, Gabi?
Na takich, o widzisz?
Nie, coś ty.
Szpileczki się wbija, o, to są brugijskie wzory.
To są na takich drucikach robione, zobacz.
To jest technika brugijska, zobaczcie, to.
Zaraz się pokłócą normalnie o te koronki.
To nie są takim szydełkiem, zobacz, to są takie giełki tam są do tkania.
Nie, nie. Młotki. Patrzcie, jakie zakładki.
Ale fajne.
Co tu kosztuje?
No piękne.
7 euro takie coś? Ktoś się narobił i 7 euro?
No niestety.
No to mówię za tanio.
Za więcej ci nie kupią. Poduszki zobacz po 40.
Tam jest dworzec centralny, moi drodzy, a my wybieramy się tu do Wielkiego Muzeum Czekolady. Słuchajcie, jestem zawiedziony.
No jak Lala otwiera safe, no.
Zamknęło się o 5 po prostu.
Dzisiaj nie nasz dzień, co?
A jest 2 po piątej, a jest napisane, że jest do 18:30, więc jest zamknięte. Lipa, lipa, lipa. No dobra, wybierzemy się do jakiegoś innego miejsca, nie? Tu mamy ten ogromny safe. Wow! I Lala, tu masz te twoje pieniążki z czekolady. Ale super, zobaczcie, jak się trzyma. Ale fajnie, całe pełne czekolady. Będziemy musieli się zadowolić czekoladą. Są takie pudełeczka. Piękne. Z wyrobami. No i co? I mamy ten piękny safe tutaj. Niestety, nie wiedzieliśmy, że to tak szybko się zamyka, ale teraz wy wiecie. Takie fajne na walentynki zrobili.
No nie wiadomo, co w środku.
Połóż to tam. O nie. Musisz podnieść teraz, Lala.
I jesteśmy na dworcu centralnym w Antwerpii. Jest przepiękny. Takiego dworca nie ma na całym świecie. Cudny jest po prostu. Warto przyjść i zobaczyć. Mama mówi, że tu była, ale na początku lat 90. Więc fajnie tu wrócić i będzie namawiała tatę, żeby tu przyjechać i pozwiedzać sobie, wiecie, wiosną, latem na kilka dni. Z Bredy na przykład od nas, z Holandii jedzie pociąg pół godziny, więc mogliśmy też pociągiem pojechać jak coś. Bardzo fajnie się tu chodzi. Ale wiecie co, tych parkingów też jest tu sporo, żeby sobie gdzieś stanąć, nie ma problemu. Trochę mi się z Dreznem kojarzy, jakbyśmy w Dreźnie. Podobnie było.
To takie długie się robi, Darek.
To się robi, makaron spaghetti się robi. Myślę, że tak. Patrz, co tu jest fajnego.
O, zobacz, te do ramenów te.
Tych karteczek jest 26.
Same fajne rzeczy.
Lala, uważaj, bo tutaj jest ten.
A my potrzebujemy łyżeczki.
Łyżeczki.
Gdzie one mogą być? O, jak będziecie mieli kiedyś możliwość, to kupcie ten sos. Hoisin sauce. Jest bardzo dobry sos. Pychota, po prostu coś niesamowitego. Nie wiem, jak wam mam to opisać, ale po prostu jest przepyszny. Czy tu jest napisane, co tu w nim jest? Ale jest po prostu przepyszny, naprawdę. Jak będziecie mieli kiedyś możliwość, to zamówcie sobie, może znajdziecie mały słoiczek. Ja ten akurat mam w domu, więc nie biorę, ale polecam bardzo. Do takiego kurczaczka albo do jakichś warzyw. Świetny. Tutaj w ogóle jest szaleństwo sosów. Uff, raj, po prostu raj dla... O, Kikkoman. Zobacz, nawet gluten free Kikkoman.
To jest ten mój ulubiony. A są takie mochi, nie z zamrażarki. To chyba same takie suche
To są takie ryżowe kulki, ale wiesz co ty, Lala, lubiłaś? Oto jadłaś na wakacjach.
To
jogurciki.
Te jogurciki, te puddingi, one były, pamiętasz je z wakacji?
jest.
One były takie dobre. Bierzemy je?
Hejo, hejo. Wróciliśmy do domu. Dziewczyny poszły jeszcze do sklepu, a mama poszła z psem. A chciałem wam pokazać, co udało nam się kupić w sklepie z czekoladą. Tu w takim pięknym opakowaniu ten jeden zestaw czekolad. O, jak to pięknie wygląda. Zobaczcie, wszystko jest ładnie opisane, co jest w środku. Cześć piesku, widzę cię. Schowałeś się tam. <laughs> Widziałem, że ci się schowałeś. Zobacz, jakie ładne jest, nie?
To czekoladki?
Tak, fajne.
Miam!
Miam, tu są też twoje czekoladki, ciasteczka. Tu też masz takie Kisses Love. Piękne. Tu mamy buźki, pralinki.
Buźki, plajnki.
Tu mamy jeszcze mieszankę czekoladek. Musiałbym otworzyć tutaj teraz, żeby wam pokazać, ale to też są podobne. To są akurat rodzaje czekolady do spróbowania. Kilka rodzajów, tak, możesz, jasne. Cookie popcorn. Tu jest karmel. A tu mamy fudge. Brownie. Musi być fajne. A tu mamy Fluffy Marshmallow Chocolate Powder. O, wow, ciekawe.
A tu mamy przepyszne biedronki.
No to z czekolady tyle. Nie wiem, czy ten sam co my. Tu mamy Belgium. I my kupiliśmy jeden. I jest w nim Antwerp, czyli Antwerpia.
O, o.
Bo kolekcjonujemy kubeczki. Bardzo fajne. No i to tyle z naszych zakupów. Super.
Słyszysz jakieś kłamstwo, zaczynasz w nie wierzyć. Masz 19 lat, nie wiesz, co chcesz.
Hej kochani, my właśnie wróciliśmy z Antwerpii i siedzieliśmy, jeszcze sobie oglądaliśmy coś w telewizji. Jesteśmy już troszkę padnięci. Postanowiliśmy, że wrócimy trochę wcześniej, ponieważ jest po pierwsze słaba pogoda w ogóle w Holandii wszędzie, no. Także postanowiliśmy, że wrócimy wcześniej. Jutro w sumie ostatni dzień. Darek jeszcze myślał, że jakieś musi formalności załatwić, ale okazało się, że może je załatwić online, więc wielki plus. Także co, widzimy się jutro w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Zabraliśmy Was trochę do innego kraju, do Belgii. I co? I widzimy się jutro. Buziaczki.